Witam serdecznie na moim dziwnym kanale. Dzisiaj przyszły mi gadżety do mojego Ursusa Deluxa. No nie patrzcie na to, że taki burdel w kabinie, bo tu będzie wszystko robione. I tutaj mam paczuszkę z gadżetami. To jest zawór do zbiornika powietrza. Takie coś, co się spuszcza wodę do zbiornika. To musiałem dać śrubę. Tutaj mam, spróbuję rozpakować. Pokażę, jak to wygląda. Tutaj mam złącze hydrauliczne starego typu. Złącze starego typu. Takie coś. Przejdę do tyłu, to pokażę, jak to. To jest takie coś, o, tu przykręcone, bo tutaj jest starego typu. Dam drugie nowe. I jeszcze tutaj zostanie mi tą nakrętkę nową kupić. Dużo to nie kosztowało, ale drugie kupiłem nowe. To. I co tu jeszcze za gadżet przyszedł dzisiaj? Zawór. Zawór do powietrza. Zawór pneumatyczny do powietrza. Oryginalny Ursus. Muszę ściągnąć butlę, żeby to założyć. Taki zawór. sto czternaście złotych kosztował. Niedużo. Bo chcę, żeby to sprężarka pompuje. To tutaj sprężarka jest, pompuje, tylko że jest ubytek powietrza. I ten zawór czterdziestoletni jest popsuty i założyłem mu nowy zawór. Tą końcówkę. To. No tu mam jeszcze takie uszczelki do drzwi. Bo kabinę i tak będę musiał nazbierać na kabinę i będzie miał zetorowską kabinę z wysokim dachem i tapicerowaną taką na wypasie, ale to potem. Na razie muszę urzeźbić to, co jest do rzeźbienia. Tutaj takie uszczelki idą. Tutaj już przykleiłem. Teraz te drzwi są szczelne z tej strony, ale z tej strony Tu jest taka szpara i muszę tutaj jeszcze to na tych zawiasach troszkę podciągnąć. Jakieś pręty tam dać inne, bo tu jest opadnięte i, i tutaj uszczelnić, żeby tam woda nie leciała. Bo jest szpara. No to jest stare już wszystko. Pegeroszczyki zniszczyli. A ja muszę to urzeźbić na razie. No jeszcze tutaj uszczelkę silikonem się zalepi. Tam gdzie jest przerwa, tutaj już zalepiłem na rogu. Ale to już... No i dach trzeba będzie jeszcze poprawić. Wszystkie uszczelki, tylko że te wersje, kurde, co szły na eksport, miały inne błotniki. Bo te zwykłe miały tutaj aż do końca kabiny. I to do dupy taki błotnik właśnie. Że tylko ma tutaj kawałek i to będzie, to wszystko będzie chlapać tutaj, kurde. No i schody są podwójne jak w Zetorze. Inne są schody. I te błotniki są takie inne, trochę zdezelowane, trochę je podklepałem, ale tutaj muszę tę śrubkę przykręcić, bo jest zerwana. Na razie muszę to zabezpieczyć, żeby tutaj było szczelne. Tak samo tutaj, kurde, te dziurki, nie dziurki, szparki silikonem to wszystko zalepić. Także, kurde, tutaj szyby już też polepione. Tutaj jeszcze dziura jest. A, na razie to zalepimy. Tamte dziury. Jakaś wykładzina pójdzie. Dach jeszcze trochę na razie podrzeźbię i jutro założę mu halogeny LEDowe. Od razu z kogutami, bo mam takie fajne i do tyłu. No i olej. Olej trzeba będzie wymienić. Mam nowy olej kupiony. Wymienimy mu olej. A, hamulce od powietrze. Bo cylinderki są nowe założone. Cylinderki tutaj są o nówki pozakładane. Hamuje. Tylko że na trzy razy jest, ale hamuje. No i jeszcze tutaj muszę taką śrubę, kurde, znaczy bolec taki do zaczepu, bo jest tyczkę jakąś dali, kurde, pegeroszczyki. No i tutaj o tą ramkę ściągnąć. Uszczelkę jeszcze muszę kupić do tej tylnej szyby i tu wsadzić uszczelkę. No na razie wezmę to, ściągnę i tutaj wsadzę, żeby ta szyba nie schodziła, żeby się nie pobiła.
Jest jeszcze pracy przy tym Ursusie, Zetorze. No i gumy. Najgorzej będzie gumy przerzucić. Kurde, mam dwie gumy. Trochę się namęczę. Bo to są dwudziestki. A, mocowania błotników jeszcze, bo to są nowe błotniki już dane. Maska zdezelowana, ale pojadę do Czechy i kupię, już tam znalazłem. Na razie niech ma zdezelowaną. Jutro dostanie nowy olej. Filtr powietrza jest zrobiony. Filtr olejowy jest zrobiony. Olej nowy dostanie i i, i pobawimy się trochę. Później jeszcze zostanie ta zakichana elektryka tam. Podświetlenia jakieś tam pierdoły. Coś to przyjdzie jeszcze do roboty. O, radyjko zamontowane na sztukę. Gra. Lusterko też z kamerą. Muszę jeszcze bezpiecznik założyć, tak mówię bezpiecznik. Na kamerę, żeby wtyczka była. Żeby działała kamerka. No to musi być wszystko fajne. Siedzenie mi się nie podoba, ale trudno, to jest z autobusu. Troszkę, kurde, prowadnice są wyrobione, ale na razie musi być to, co jest. I, i tak to wygląda. Trochę będzie zabawy z tym, z tym zbiornikiem i z tym zaworem, bo tutaj jest ten zbiornik. Trzeba będzie go odkręcić. Węże jeszcze trzymają, ale najwyżej później się ściągnie, pojedzie się. Jest tam gościu, dorabia takie węże, się wymieni. Chcę zobaczyć, kurde, jak to będzie działać, ten zawór. Tu jest ten zawór, osuszacz, odolejacz. Jak to będzie działało. Bo teraz nie idzie nabić. Na obrotach nabija powietrza na pięć barów i więcej nie nabije, bo kurde schodzi powietrze przez ten zawór. A naciśniesz pedał hamulca, to od razu moment i nie ma powietrza, kurde, w układzie. Także butla jest szczelna. Zawór z tyłu. Zawór z tyłu do przyczepy jest też, działa. Jest dobry, myślałem, że jest niedobry, ale działa. Także troszkę jeszcze pracy będzie przy tym, przy tym, kurde, Czesko-polskim wynalazku. Także do następnego widzenia. Bo muszę browarka wypić, bo otworzyłem, jeszcze mi tutaj muchy jakieś nalecą. Także do następnego zobaczenia, usłyszenia. Pozdrawiam.